Witajcie w sobotę. Chciałem się tutaj paroma rzeczami z wami podzielić. Pierwsza z nich dotyczy tej choinki, którą przed sekundą widzieliście. I choinka jest całkiem nowa, bo została zakupiona, ale nie o to chodzi. W tym roku poproszono studentów, jedna z pracowniczek zrobiła te dekoracje, które tam widzieliście, i poproszono studentów, żeby na tych właśnie dekoracjach podzielili się jakąś wiadomością, która daje nadzieję, albo że chcieliby za coś podziękować i żeby potem dołożyli to jako dekorację. Bardzo ciekawa inicjatywa. Natomiast jeżeli chodzi o... Widzieliście tam też na przebitkach, jak w jednym miejscu leży drzewo. Mieliśmy, cały czas jeszcze mamy pomarańczowy alert pogodowy, także to jest ten środkowy. Bardzo mocno wieje na wiatr i chyba nie wiem do końca, z którego kierunku wieje, natomiast wiem, że musiało wiać jakoś w pewnym momencie, przynajmniej bardziej tak z północnego zachodu, ponieważ jak ja jechałem, to wszystkie drzewa, które leżały, to one leżały akurat na szczęście na tym pasie przeciwległym, więc to było o tyle lepsze, ale było dość sporo, bo chyba z pięć albo sześć w sumie drzew albo krzaków, które leżały. Ten, który widzieliście, był taki y, największy, ponieważ jego musiałem tam dość, dość ostrożnie ominąć. No, wiało dość mocno. I co jest ciekawe, zazwyczaj przy y, tak silnym wietrze, co się jeszcze dzieje? Jak woda, jak wieje od wody i od strony słonej wody, że tak powiem, to bardzo dużo soli nanosi. Czy ten, ten taki lekki, lekka ta bryza, czy, czy ten wiatr, to nanoszą zawsze bardzo dużo soli. Potem cały samochód jest taki lekko białawy i tak no, trzeba zawsze, zawsze zacząć od tego, żeby jednak przetrzeć sobie szyby, bo wygląda tak, jakby było tak lekko brudne od, no wiadomo, wiecie jak, wiecie jak sól się osadza, także takie, tak to wygląda.
Jak można się było spodziewać. <laughs> Nasza córka dzisiaj w nocy złapała gluta, ale to jest wszystko zgodnie z harmonogramem. Zawsze jest tak, że dwa dni po naszym synu, przeważnie w nocy, ona zaczyna być zaglucona. Spałam dzisiaj z nimi, bo jakby ona była niespokojna, chociaż ona i tak znosi to dużo lepiej niż on. Ona też dużo więcej choruje przez niego niż on w jej wieku. On w jej wieku tyle nie chorował, no bo nie miał Tak, dostałam misia, żeby się przytulić, tak? No właśnie, teraz ty się przytul. Pięknie. No tak więc spałam dzisiaj z nimi, więc taka jestem troszkę ledwo przytomna. Nie było najgorzej, no ale nie była to jakoś super, hiper przespana noc. Jeszcze tym bardziej, że wczoraj po prostu nie mogłam się oderwać od tej książki, od tej pomocy domowej i ją przeczytałam do końca. <laughs> Więc tą książkę mam skończoną. Skończyłam też Demona Copperheada, ale to było w audiobooku i tam było ponad dwadzieścia godzin. Zresztą dzisiaj mi się kończy akurat y, abonament na BookBeats i na razie będę robiła sobie przerwę. Za dużo mamy tych różnych platform streamingowych i trzeba, trzeba coś obciąć. Więc nie będę miała już aż tak wielu książek w miesiącu przerobionych, no bo nie będę miała za bardzo słuchać, no chyba że ogarnę sobie jakiś darmowy, przepraszam, no chyba że ogarnę sobie jakąś inną darmową platformę, na której coś tam przesłucham. Wiecie, są, bardzo często jest tak, że te wszystkie platformy streamingowe zarówno do oglądania seriali, jak i do słuchania audiobooków oferują tam jakiś okres próbny. Więc zobaczymy. Jeżeli uda mi się coś znaleźć, to może, ale na razie nie chcę niczego wykupywać, bo naprawdę mamy tego bardzo dużo.
Kaczątko, banana, banan, chick, kurczątko, sunflower, słonecznik, sun, słońce, cheese, ser, honey, miód, pineapple, ananas, chips, frytki.
Pora obiadowa. Jest bardzo ciężka <laughs> sobota. Jak mam podwójną chorobę i do tego dwunastkę Błażeja, to jest nieciekawie. Tak, misia masz, to super. Córka dzisiaj trochę gorzej to znosi niż zwykle i bardzo wstała w płaczliwym nastroju. A to była! Tak? No, teraz już jest troszeczkę lepiej na szczęście. Natomiast synowi się humor pogorszył, <laughs> tak więc wiecie. A to mama, dokładnie. Miałam taką jedną komentującą, która pojawiała się od czasu do czasu tylko po to, żeby dowalić jakimś tekścikiem. No i liczyłam na to, że się ogarnie, ale się nie ogarnęła. No i pod tym vlogmasem, który wyszedł dzisiaj, e, czyli pod wczorajszym, napisała, że jestem nudna, że tylko te dzieci i ten glut. Ona mi swoją drogą wcześniej zwracała uwagę, że glut to jest takie strasznie złe słowo i że wszyscy mają obrzydzenie do tego, jak ja śmiem to <laughs> mówić. Tak więc dzisiaj już po prostu stwierdziłam, że niech się kobiecina więcej nie męczy. Biorę się za obiad, bo mi już tu telefon zjeżdża i już kadr mamy pod kątem.
A tutaj moja duma, jeden z kwiatków. No, tutaj nazywają Christmas Cactus.
który właśnie kwitnie teraz w tym okresie. Dbałem o niego, także oddaję w tym momencie ładnie tutaj przysługę, kwitnąc super w tak ładny sposób, a tam się z tyłu robi kawka.
Tak jak Błażej już wspominał, huragan jest od wczoraj, znaczy teraz się trochę wyciszyło, ale też bardzo przegoniło chmury, jak widzicie słońce wali. Natomiast około godziny dziewiątej z haczykiem mieliśmy przerwę w dostawie prądu i też przez chwilę nie miałam internetu. No już, myszko. Mama. Mama, tak. Musiałam ustawić, słuchajcie, playlistę im na moim YouTubie z dwóch piosenek na zmianę. Golden i I'm Still Standing. Leci teraz w kółko. Ale inaczej po prostu już nie jestem dzisiaj w stanie funkcjonować, bo auto jedzie. <laughs> Bo są naprawdę... To jest jedyna opcja. Zaczęłam wam mówić i nie mogłam skończyć. Od około godziny dziewiątej jest u nas awaria wody. Błażejowi udało się właśnie zorganizować informację. Podobno jeszcze oj, przez pół godziny zostaliście tyrpnięci misiem. I jeszcze przez pół godziny mają pracować, no a potem... Tak, misio jest. A potem trzy cztery godziny jeszcze trzeba ewentualnie poczekać na to, żeby ca- w całej okolicy woda wróciła. Tak więc zobaczymy, czy ja będę w stanie ich dzisiaj wykąpać. O zmywaniu czegokolwiek nawet nie ma mowy. Cieszę się, że jako tako mogłam przygotować obiad, ale no dobrze, że wczoraj pranie zrobiłam, to jest kolejna <laughs> rzecz. Więc mamy awarię na dzielni. Ja jednak staram się być pozytywna. Już teraz tak sobie mówię, że jak tylko dzisiaj przeżyję je, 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 to najgorsze. Nagle towarzystwo ożyło. Najgorszy dzień... <laughs> Najgorszy dzień będzie za mną, tak więc... Je, je, je. Mam straszny pierdzielnik tutaj na biurku, ale chciałam wam pokazać, że mój mąż wczoraj zainstalował mi mojego ring lighta, także mam dwa statywy. <laughs> Jeden do telefonu, a drugi do właśnie do tego światła. I to światło jest o tyle fajne, nie będę wam go teraz zapalać, bo bym was oślepiła, ale jest o tyle fajne, że mogę sobie dozować jasność i też kolory tego światła. Będę się tutaj brała za sprzątanko, no bo widzicie, co tu się dzieje. Tutaj to jest w ogóle masakra, no ale dużo pracowałam nad tymi difemeremberowymi <laughs> rzeczami, stąd taki bajzel. No a dzisiaj tą chwilę, którą miałam, jak córka miała swoją krótką drzemkę, no bo wiadomo, że jak ma gluta, to nie śpi zbyt długo. Zrobiłam sobie, w końcu przepisałam tą listę książek. To są bestsellery New York Timesa. Ich jest tutaj sześćdziesiąt i ja je wzięłam z takiej grafiki, którą zresztą tutaj mam wklejoną i też wam chyba o niej mówiłam. To jest taka grafika z Instagrama, ją wzięłam. I po prostu e, przepisałam tutaj wszystko w, z tytułami polskimi, te, które miały, bo nie wszystkie miały. O, coś już tu wyje.
No i jak widzicie, kilka mam przeczytanych, bo te, które są przeczytane lub przesłuchane, zaznaczyłam sobie tutaj z boku, ale nie jest ich jakoś dużo, bo jest ich raptem tutaj cztery, sześć, tu jedna siedem, tak więc nie mam nawet jednej szóstej, ale będzie co czytać w przyszłym roku. No, będę chciała po kolei sobie te tytuły odhaczać. Nie wiem, czy wszystkie mi się uda przeczytać, <laughs> czy będę po prostu niektóre pomijać. Zobaczymy. Na razie trochę je wybieram na chybił trafił, jak mi się jakiś e, trafi akurat i mogę go przeczytać albo odsłuchać, no to się po prostu za niego biorę. Sporo z tych tak naprawdę przesłuchałam, jako że miałam dostęp do, do BookBeata w ostatnim czasie. Zresztą może być trudniej. Zobaczymy, no może, może mi się uda je jakoś tutaj ogarnąć.